Jestem wspierana, chroniona i wierzę w dobro świata. Jestem kreatywna i cieszę się swoją seksualnością. Jestem pewna siebie i otwarta na świat. Jestem miłością i wybieram miłość każdego dnia. Jestem wolna w wyrażaniu swojej prawdy. Jestem połączona ze swoją intuicją i ufam, że prowadzi mnie w najlepszy dla mnie sposób. Jestem połączona z absolutem i jestem częścią wszystkiego, co jest. Wszechświat jest obfity i wszystkiego, czego chcę, starczy i dla mnie. Mam prawo chcieć wszystkiego, czego pragnę. Pieniądze przychodzą do mnie z różnych stron. Dostaję pieniądze za to, że jestem. Pozwalam sobie czuć się finansowo bezpiecznie przy mężczyźnie. Zasługuję na każdą kwotę pieniędzy, jakiej pragnę. Mam więcej pieniędzy, niż mogę wydać. Stać mnie na życie moich marzeń. Wszystko, co wydaję, wraca do mnie pomnożone. Pieniądze są ważne i mam odwagę je przyjmować od wszechświata. Obfitość płynie do mnie z różnych źródeł. Zawsze mam i zawsze będę miała pieniądze. Zarabiam lekko i z radością. Urodziłam się, by żyć w obfitości. Jakby to było cieszyć się sobą każdego dnia? Moje poczucie wartości jest oczywiste jak woda i powietrze. Zawsze podejmowałam najlepsze decyzje w moim życiu.
Jakby to było być zrelaksowaną i spokojną każdego dnia? Ufam sobie, pozwalam się prowadzić swojemu wewnętrznemu światłu. Czuję, gdzie znajdują się moje granice i potrafię je komunikować. Jestem wolna. Moje ciało jest moją świątynią, więc czczę je każdego dnia. Każdego dnia podejmuję wybory, które mnie wspierają. Gdy patrzę w lustro, to widzę piękną kobietę. Gdy przeglądam się w innych ludziach, to widzę mądrą kobietę. Zawsze ceniłam siebie. Zawsze uwielbiałam swój charakter. Zawsze uważałam, że jestem dobrą osobą. Uwielbiam swoją miękkość i delikatność. Bycie kobiecą kobietą jest bezpieczne. Potrafię ufać męskiej energii i daję się jej prowadzić. Każdego dnia obdarzam siebie i innych ludzi uśmiechem. Jakby to było, myśląc o sobie, czuć, że jestem naprawdę wartościową osobą. Zawsze byłam wierna sobie. Znam siebie, wiem, czego pragnę i potrafię to komunikować. Dotykam swojego ciała i czuję wdzięczność za to, że mi służy. Dbanie o siebie to dla mnie priorytet. Jestem delikatna dla siebie i innych.
Moja sylwetka zawsze była idealna. Moje serce zawsze było otwarte. Moja dusza zawsze była empatyczna. Moja czułość do siebie i świata prowadzi mnie przez życie. Zmysłowością postrzegam świat. Mój wkład do wszechświata jest znaczący i wyjątkowy. Moja kobiecość rozkwita każdego dnia jak kwiat. Bycie kobiecą przychodzi mi naturalnie. Pozwalam sobie rozwijać się we własnym tempie. Jestem z mężczyzną, który kocha mnie ponad wszystko. Jest obecny i skoncentrowany na naszym związku. Jestem ważną osobą w życiu moich bliskich. Jestem z mężczyzną, który uwielbia sprawiać mi przyjemność. Czuję się bezpiecznie w moich relacjach z mężczyzną, przyjaciółmi i rodziną. Każdego dnia cieszę się coraz bardziej z moich relacji i one umacniają się. Widzę radość i miłość w oczach moich bliskich, kiedy na mnie patrzą. Czuję spokój w towarzystwie mojego mężczyzny. Czuję radość w towarzystwie moich bliskich. Mam wystarczająco uwagi od tych, od których potrzebuję. Kocham i jestem kochaną. Mój mężczyzna sprawia, że mogę odpuścić kontrolę. Mój mężczyzna jest męski, mądry i zaradny. Ufam mojemu mężczyźnie i pozwalam się prowadzić przez życie. Moje najwyższe dobro jest brane pod uwagę w relacjach z mężczyzną, przyjaciółmi i rodziną.
Jestem chciana w moich relacjach. Jestem wybierana w moich relacjach. Każdego dnia czuję radość w moich relacjach. Czuję się bezpiecznie w miłości. Czuję wsparcie od mojej rodziny i przodków. Moje przyjaźnie są szczere i pełne wsparcia. Czuję, że z moim mężczyzną pasujemy do siebie jak puzzle. Zawsze jestem szanowana. Czuję się ważna. Czuję się rozumiana i wspierana. Mój dom jest moją przystanią, w której dzielę się miłością i radością. Podziwiam mojego mężczyznę i czuję się podziwiana. W lekki sposób realizuję wspólne plany życiowe z moim mężczyzną. Gdy jestem z moimi bliskimi, czuję spokój i pewność. Moje potrzeby w relacjach są zaspokojone. Żyję w karmiącej bliskości z ludźmi. W moim związku mogę odprężyć się, bo czuję się zaopiekowana i akceptowana. To cudowne móc dzielić się szczęściem w relacjach. Mam wielopokoleniowe wsparcie swoich przodków. Zawsze byłam zdrową kobietą. Zawsze miałam idealną sylwetkę. Zawsze czułam się pełna życiodajnej energii. Zawsze potrafiłam zrozumieć swoje ciało. Zawsze miałam piękną cerę, włosy i paznokcie. Zawsze podobałam się sobie w lustrze. Moje organy wewnętrzne regenerują się, kiedy zdrowo śpię. Moje myśli są zawsze klarowne. Moje emocje są zawsze ważne i są moim drogowskazem.
Dokonuję codziennych wyborów w trosce o swoje zdrowie. Poruszam się z lekkością, bo kocham swoje ciało. W mojej głowie panuje spokój. Czyż to nie cudowne, że potrafię zadbać o swoje ciało i zdrowie? Czyż to nie cudowne, że zawsze będę młoda? Ike, świat jest taki, jaki myślę, że jest. Kala, nie mam żadnych ograniczeń. Makia, energia podąża za moją uwagą. Manawa, moment mojej mocy jest teraz. Aloha, kocham, więc dzielę się szczęściem. Mana, cała moc pochodzi z mojego wnętrza. Pono, skuteczność jest miarą prawdy.